A zaczyna teraz kabaret Małże. Proszę bardzo.
Ja muszę powiedzieć, że jak otrzymaliśmy to zadanie sportowe, to trochę się przeraziliśmy, bo ze sportu ja jestem kompletną nogą. Ja wiem, że jest tam jakieś boisko, że jakieś tam dwie bramki. Nawet wiem o piłce, że istnieje, ale to tyle. Dlatego my chcielibyśmy przybliżyć postać kibica, bo jest to dla nas taki specyficzny przypadek. Na meczu wołacz, w domu najczęściej biernik. Kochanie? Kochanie, co my robimy jutro wieczorem?
Ja idę na Stary Rynek świętować Lecha.
Ale przecież ty Jędrzej jesteś.
Kobieto, Lech będzie mistrzem!
Ale jaki Lech? Gołota? Znowu będziesz ten boks oglądał?
Lech to drużyna piłkarska.
Drużyna z samych Lechów?
Kobieto, jutro jest ważny mecz.
Mecz, mecz, mecz. Co ty jakąś owcą jesteś? Mecz. A teraz co robisz? No co teraz oglądasz? Mecz. Czerwoni gonią niebieskich, niebiescy gonią czerwonych. Przecież już to widziałeś.
Ciebie już też widziałem.
Ile to kurzu?
Nic nie widzę.
Kochanie, czy ja już cię ani troszeczkę nie pociągam?
Tylko naciągasz.
Ale ty wiesz co? Ty to jesteś dla mnie wciąż taki sexy, wiesz.
Strzelaj, dawaj, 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 dawaj!
Uwielbiam, jak wychodzi z ciebie taki zwierzak. I widzę, że założyłeś dzisiaj swój odświętny podkoszulek. Zjadłbyś coś może?
Zjadłem coś.
To zjedz mnie!
Coś lekkostrawnego.
A wiesz co? Mam coś dla mojego mężusia, już biegnę, biegnę, biegnę i zaraz wracam. Już zmykam, zmykam za kurtyną i pojawiam się natychmiast. I mam dla mojego mężusia pączusia. Smacznego, kochanie. A wiesz, co trzeba zrobić, żeby spalić tego pączka? Kochać się przez godzinę.
To rezygnuję.
No zjedz. No zjedz.
Zjem, jak zaśniesz.
Kochanie, ja tak się staram, a ty ciągle tylko ten Lech, Lech, Lech. Czy ty nie mógłbyś być dla mnie miły?
Czy ja cię biję, kobieto?
No nie.
Widzisz, jaki jestem miły?
No tak, a wiesz co, czasami mógłbyś mi kupić jakiś prezent.
A co, znowu masz urodziny? Przecież dostałaś ostatnio ten fartuch.
Miałam szczęście, że był gratis do piwa. W ogóle będąc z tobą mam tyle szczęścia. Ale wiesz, co ja mogłabym zrobić dla ciebie? Mogłabym założyć tylko ten fartuszek, wiesz?
Nie strasz.
Bo wiesz co, kochanie? Ja mam dla nas plany na jutrzejszy wieczór, bo ja kupiłam taki poradnik Kama Sutra stosowana noc nieprzespana.
To powiedz tej Kamasutrze, że najwcześniej pojutrze.
Czyli rozumiem, że do pojutrza masz zamiar czekać, żeby zobaczyć ten telewizor 42-calowy Full HD, który ci kupiłam?
Gdzie on jest?
W sypialni?
Serio?
Mhm. Tak, tak. Mhm. Uff, jak to dobrze, że do tej Kamasutry dodawali poradnik. Co podnica dziś kibica. Dziękujemy bardzo. Przed Państwem kabaret Małże wystąpił.